Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze nosrevolution i ludziska, zanim byśmy przyszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę, piękny, magiczny prostokącik zwany subskrypcją, no i przejdźmy do e, konkretów. <laughs> Ale debilski walek. Ogólnie chodzi o to, jak możecie pamiętać, ostatnio parę odcinków temu ulepszaliśmy sobie aniołka. osiemdziesiąta dziewiąta P P może nie wygląda jakoś fenomenalnie, P P ki nie poszły jakoś wow, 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 ale ma wejść przedmiot, który w sumie ma powodować, że P P ki będą usuwane. I pewnie się spytacie, czemu wpadam teraz na pomysł, żeby ulepszyć takiego aniołka? Tylko w sumie z jednego powodu, ponieważ patrzcie na to. Ogólnie była ostatnio aktualizacja tutaj na serwerze i to jest w sumie rzecz, o której nie mówię, bo kiedyś na Nosbajcie, jak możecie pamiętać, nagrywałem filmy z update'ów. W sumie jeżeli byście chcieli, żebym omawiał jakieś update'y, to, mm, to mogę to robić. Ogólnie chodzi, ludziska, o to, że w tym update'cie było coś takiego, że po zabiciu G K-cza, nie G K-cza, rogu na lot, mm, otrzymuje się boksa i z tego boksa lecą pewnie pewne przedmioty i udało mi się i poleciał mi taki tytuł, taki tytuł, patrz na to, że możemy otrzymać ten tytuł z boksa, którego otrzymujemy po zabiciu bossa na lot i szczerze powiedziawszy nie wiem, kto był projektantem, że dał tysiąc pięćset obrażeń na blisko. Nie wiem, kto był takim projektantem, ale w sumie zobaczcie sobie pewną mm, śmieszną rzecz. To jest wukacz, ma bazówkę dwa trzysta. I teraz sobie coś uderzę. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt k bonkyt był na... osiemdziesiąt k bonkyt był. Teraz wejdźmy sobie na aniołka. Bo w sumie no wiecie, a powiecie, o kurde, laczek, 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 laczek. Ale tam masz... Yy, yy, to jest łuka, tu masz większy kryt, ale tu mam sto atak, pięćdziesiąt L, no i tak dalej, co nie? I tutaj, tam łuk jest plus dziesięć, więc lepiej to działa na złośniki, a tu już tyle plus zero. Dobra. I patrzcie na jakie tu są dipsy. Yy, I śmieszne jest to, że to jest na sztylecie plus zero. Że ten aniołek nie ma w ogóle setnej, znaczy dziewięćdziesiąty dziewiąty joby. Nawet kryta nie jestem w stanie uderzyć. sześćdziesiąt dwa k. Ale pomyślcie sobie to, co by się działo, gdyby to było plus dziesięć. Plus dziesięć, sto atak, normalne buildy i tak dalej. Dlatego ludziska dzisiaj będziemy ulepszali sobie aniołka. Więc tutaj już mamy zwoje przygotowane.
Więc sobie lecimy na samym początku do Malcolm Mixa, żeby ulepszyć sobie aniołka. No i w sumie też będę musiał go wkrótce wyekspić do dziewięćdziesiątej dziewiątej joby, bo no, bo jednak, no szczerze powiedziawszy, to chaotycznie wygląda jak Laczysław, no nie ma takich rzeczy. Więc lecimy. Oh man, what's going under? Yy, to chyba będzie cholernie drogie. Dragon. Dobra, Dragon skiny będą do... O, panie. Olbrzymi ból. Dragon. Drag... Dragon. Skin. Myślę, że do plus dziewięć polecimy. Aha, bo ktoś to kupił. Oj, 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 oj. Aha, ktoś to kupił. Czemu tego nie można kupić? Nie wiem. No skórę tyle haszu pójdzie? Ja pitole. Chyba będzie mi jeszcze brakowało, tak, tak. O, jeszcze zwoje ulepszam. Ale nagle miliony się znalazł. <laughs> Ile potrzeba mi się pa- chyba kojarzy, że dwadzieścia skór było potrzebne. Chyba tak. I wprawdzie mówiąc, chyba mi się zdaje, że... A tak, od razu pepeki lub. Mi się zdaje, że... Oj, oj, oj. Że chyba nad plus piątki nie zrobię. Tak mi musi się zdawać. Hej. Patrzcie na to. <laughs> osiem i ta potem będzie dziesięć, czyli potrzebne mi jest osiemnaście skór. Nie no, szczerze powiedziawszy nie jestem aż tak szalony. I szczerze powiedziawszy totalnie zapomniałem o tej rzeczy.
W sumie ludziska, <laughs> mam teraz takiego pięknego aniołka, którego dostajemy w taki sposób, ludziska. Patrzcie na tą potęgę, co tu się już dzieje na tym aniołku. To jest coś naprawdę niesłychanego, że ten aniołek już jest taki potężny. Ym, więc w sumie polecimy teraz tak na szybko na lot i w sumie zobaczymy, jak ogólnie leci exp, jak ogólnie leci exp, e, ponieważ na moim poziomie zawsze był taki problem, tak to mogę określić, ponieważ na prywach jest coś takiego, że te moby jakoś inaczej działają, że jak wbijemy tutaj ten poziom wyżej, typu osiemdziesiąty szósty, siódmy, to nagle te moby dają mniej joby, a na polu tak nie było i to jest takie... Dobra, ile tu leci za moba? W sumie to już sporo expa leci. Dobra. Mm, odpalmy sobie tego buffa. Nawet pieniądze lecą. Ogólnie jakieś to jest daily questa dali, że na zabicie tam chyba ośmiuset mobów na lot. Ale jak się dowiedziałem od osób, które są w rodzinie, że te questy są totalnie nieopłacalne, że trzeba na to poświęcić multum czasu i za to leci tylko pięćdziesiąt piórek. Takie w sumie trochę X D? No tak to mogę powiedzieć. W sensie chodzi o to, popatrzcie na to. Zrobiłem cztery moby, a miałem zero, czyli w momencie jak zluram tutaj całego tak jakby spota i będę chciał go sobie zbić na spokojnie, e, już go zbijamy, prawda? I tutaj wskoczyło w sumie trzydzieści pięć mobów. Czyli pomyślcie sobie, ile jeszcze potrzebuję zlurać takich spotów, żeby po prostu było le, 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 lżej, co, co nie? To zobaczmy sobie, dobra, zrobiliśmy takim, taki, taką próbę, to zrobimy tak, tak, tak. Nie mam poty defa, szkoda, nie mam też buffa wukacza, szkoda. Lecimy teraz tutaj. Aha, dobra, taki rest, dobra, to superancko. Zluramy sobie teraz tutaj. Jestem ciekaw w sumie, jak pójdzie to z tym. Szkoda, że nie ma wydry, że ta wydra po prostu nie łoka. Zobaczymy, czy będę w stanie zbić tego spota solo. Myślę, że to nie będzie jakiś wysiłek, tak mi się zdaje. Albo będzie? A, odpalę. Polecimy na całego. Mimo że nie mamy mela odpalonego, to polecimy na całego. Okej, teraz jakoś te smoki fajnie, bo tu byśmy ułożyli. Okej. Dobra, i teraz wróćmy się. Yeah! Wow, man, look at that damage! Dobra, ładnie to schodzi. No nie powiecie, że ludziska, że nie. To są obrażenia. To są naprawdę ludziska obrażenia.
Ciekawe, czy jestem w stanie przekroczyć sto tysięcy. To jest w sumie takie dość ciekawe, ale mi się zdaje, że wątpię. Wątpię, abym był w stanie to dokonać. To jeszcze nie te czasy. To jeszcze nie te czasy. Poza tym pamiętajmy o tym, że to jest cztery plus zero. I szczerze powiedziawszy, to jest taki jakiś mm, nielogiczny tytuł, tak to mogę określić. To szczerze, yy, bym spróbował zrobić sobie mm, tego sztylet. No pierwsze co zrobię, sztylet na dziewięćdziesiąty dziewiąty level, po prostu zrobię sobie E Q pod aniołka. To w sumie chyba będzie naj-, najlepsze rozwiązanie. Dobra, teraz zobaczymy sobie, jak pójdzie mi z tym spotem. To jest w sumie spot, którego nigdy nie lubiałem, tak to mogę powiedzieć. Nigdy nie lubiałem chodzić na... Wiecie, na... E, jak to było? Jak to się nazywa? Kwadrat? Nie kwadrat. Nigdy nie lubiałem, bo te moby zawsze były takie... Kurczę, jakie to potężne coś tam, jak to bije. Ty, ale jak to schodzi? Kurde, jakby się tak na P L-u ekspiło, to ja pitole. pięćdziesiąta szósta joba i w sumie teraz zrobimy coś szalonego. Okej, jak to zlulać? Dobra, polecimy w tym kierunku. Yy, potem wejdziemy do tak zwanego pica, jak to się mówi. Yy, sobie tutaj wskoczymy, weźmiemy go, żebyśmy go też nie zgubili. Okej. Dobra, więc jest gites. sześćdziesiąt sześć tysięcy, w... ale to w czaszkę, no to patrzcie, jakie te obrażenia są małe. Naprawdę te obrażenia są malutkie. Dobra, mamy już dwa. Tutaj będzie się działo, szczerze powiedziawszy. Tutaj ma, będziemy mieli też smoki, więc będę musiał sobie też jakoś tak fajnie... O nie! Nie bij. O ty, te moby jeszcze za mną przyspieszają! O, no to kozacko, to w sumie tych mobów nie stracę za sobą. To mi się mega podoba. Dobra, i tutaj tak, jeszcze tu. I teraz jakoś to fajnie trzeba zrobić, czyli podbiegamy do tych smoków tutaj. Odpalmy sobie jeszcze buffa, okej. Okej. I wbijamy. Patrzcie ludzie na to, co tu się dzieje. Oh man, look at that damage. I co? On tyle H P stracił? Co ty mówisz? Ło. Dobra, mamy siedemdziesiątą drugą jobkę, ale patrzcie, jak te joby powoli lecą. I to jest właśnie to, o czym mówię. To jest właśnie to, o czym mówiłem na samym początku w materiale, że na tym dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie te joby lecą tragicznie powoli. I one lecą tragicznie niestety powoli. Bo wprawdzie mówiąc, jakbym miał pięćdziesiąty piąty poziom, to bym już tutaj wbijał dziewięćdziesiątą dziewiątą jobę. I to jest rzecz, na którą, której w sumie mega ubolewam.
I patrzcie ludziska na to. Poświęciłem z pięć minut, tak myślę. Nie no, przesadziłem, siedem minut na lot. siedem minut na lot poświęciłem i to dało mi dziewięćdziesiąt pięć czaszek. Czyli to oznacza, żebym musiał zludać pięć razy, no przepraszam, no pięć razy i takie parę mobków na szóstym kanale. Żeby zrobić jednego questa, to są chyba jeszcze dwa questy. Pomyślcie sobie, ile potrzeba na to czasu, żeby tego questa zrobić i za to jest marne pięćdziesiąt piórek anioła. I ten quest jest totalnie opłacalny. Dobra, ludziska, i w sumie z takim akcentem, totalnie takim nieprzygotowany, będę się z wami mordeczki żegnał, więc dziękuję ślicznie, że byliście, więc pamiętajcie oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym, magicznym prostokąciku zwanym subskrypcją. No i z mojej strony to byłoby tyle, więc oczywiście strzała.